Każda kobieta tworzy iluzję. Witam. Ogólnie zaczynamy iluzję kobiet, Vol jeden. I no, takim wstępem można powiedzieć, że iluzje były, są i będą, odkąd tak naprawdę pojawiły się kobiety. I nie da się tego wyłączyć, rozumiesz? Nie da się tego wyłączyć. E, iluzje mają bardzo mm, podobny związek jak kłamstwo. Naprawdę. Można powiedzieć, że iluzja to taka pochodna kłamstwa. Można powiedzieć, że mm, kłamstwo to jest ogień, a iluzja to taki dym. Rozumiesz? I iluzje zawsze będą. Przez cały czas. Przez cały czas kobieta będzie nakładała iluzję. No chyba że odkryjesz prawdę, no to wtedy nałoży inną iluzję. Widzisz, e, najlepiej to często obrazuje mm, wygląd. Pierwszą często zobaczycie iluzją u kobiet, no jest wygląd. No widzisz, większość kobiet nie wygląda tak, jak je widzisz. Co to oznacza? Widzisz, no zobacz, kobiety na- nakładają makijaż, doczepiają włosy. Jeśli widzisz, kobieta mm, zmywa makijaż i tak dalej, no często zobaczysz, że ona tak nie wygląda. Czasem jest tak, że dziewczyna da lekki makijaż i tak dalej i tak gdzieś tam ładnie wygląda, zazwyczaj właśnie dlatego mężczyźni wolą młodsze kobiety, no bo nawet jakby to powiedzieć, jak dziewczyna zmywa ten makijaż, no to i tak dobrze wygląda, ciało jest zupełnie inne. Zobaczcie, że mm, to widać gdzieś tam na takim portalu randkowym, przykładowo Tinder, że kobiety w ogóle się tam nie kryją z tym, żeby wrzucać stare zdjęcia. Rozumiesz, że kobieta dziesięć kilo już więcej waży, rozumiesz? Ale ona wrzuca zdjęcie sprzed dwóch, trzech lat, gdzie była szczupła i przyciąga facetów i nagle przychodzi na spotkanie, a to jest po prostu grubaska, rozumiesz? No i widzisz, i ona nie czuje się z tym źle, bo taką ma naturę, rozumiesz? No często jest tak, że jak kobieta ma jakieś tam wady, no to często zobaczysz, że ona te wady zakrywa, rozumiesz? No Takie są po prostu kobiety. Taką mają mechanikę. Cały czas będą stawiały się w świetle no takiego ideału, wiesz? Naprawdę. Dlatego widzisz, musisz to zaakceptować. Nie da się tego zmienić. Wiesz, nie da się tego zmienić. Musisz mieć po prostu oczy szeroko otwarte, musisz być bystry, bo iluzje zawsze będą. Mniejsze, większe, ale zawsze jakieś będą, wiesz? Naprawdę. Bo widzisz, jeśli dziewczyna jest nawet z chłopakiem i pomimo tego i tak jak gdzieś wychodzi, nakłada makijaż, no to zobacz, no tworzy iluzję. Rozumiesz? Ja miałem taką sytuację, w której na przykład dziewczyna, no na przykład z Tindera, na zdjęciu wygląda, jakby miała ogromny biust. O, że była taka szczuplutka, to wyglądało naprawdę wow. I spotkałem się z tą dziewczyną, no i już na pierwszym spotkaniu gdzieś tam się z nią całowałem i tak dalej i wsadziłem gdzieś tam rękę pod maskę, a tam po prostu tego biustu no nie było. No taki po prostu mały, rozmiar A albo B. I po prostu ona, ona po prostu sobie, wiesz, no push-upy włożyła, do tego sobie jeszcze zrobiła kreskę makijażu właśnie taką na biuście, wiesz co chodzi? Wydłużyła tą kreskę i to wyglądało wizualnie, jakby miała rozmiar D, taki ogromny, wiesz? A później, bo i tak gdzieś tam doprowadziłem z tą dziewczyną do seksu, no to miała naprawdę taki, no mały, mały, B naprawdę taki, no mały, naprawdę. I nawet jak gdzieś tam pojechaliśmy i ona poszła sobie stanik szukać, no to jak ona wzięła najmniejsze staniki, to, to już było ostatnie spotkanie, <laughs> naprawdę. Więc widzicie, no zawsze jak szedłem gdzieś tam nawet dziewczyną gdzieś tam i ona patrzyła staniki, to zawsze ogromne takie, wiesz o co chodzi. Często nawet w sieciówkach nie mogła dostać i tak dalej, i tak dalej, musiała gdzieś tam, a tutaj ja pierniczę. No było to, wiesz co chodzi i wie, wiele z tych dziewczyn nie czuje się źle z tym, że nakłada iluzję, rozumiesz? Po prostu taką kobieta ma naturę. Bo zobacz, dzięki tej iluzji poszedłem na to spotkanie, rozumiesz? I dla niej to już jest, wiesz, to już jest coś.
I ona myśli sobie, że dobra, może się nie połapie tak szybko, może przykładowo, gdy już się ze mną spotka, to machnie na tą ręką. Myślę, a dobra. Często naprawdę też kiedyś, jak byłem młodszy, to właśnie dziewczyny mnie tak nabierały, właśnie z biustami najczęściej. No i ja myślę, a dobra, wiesz co, urośnie. Nie, nie urósł. <laughs> Nie urósł tyle, jakbym chciał. Dlatego dzisiaj, no mówię, trzeba mieć oczy szeroko otwarte, bo te iluzje będą wszędzie, wiesz. Tutaj po prostu omówię dzisiaj słowem wstępu ogólnie i tak dalej, jednak no w każdym kolejnym gdzieś tam odcinku, tak to nazwijmy, no będę ci bardziej szczegółowo wyjaśniał, tłumaczył iluzje, no w które czasem no ciężko będzie ci uwierzyć, no ale no jedną z takich najpowszechniejszych właśnie iluzji kobiet to jest waga. Waga właśnie, wiele kobiet właśnie oszukuje na wadze, często widzisz dziewczyny e, są grube, rozumiesz? I to często widać właśnie na portalach randkowych i one jakby też nie widzą z tym problemu, wiesz? Zaniżanie też wieku, no bo wiadomo, faceci wo- wolą młodsze i tak dalej, i tak dalej. Także zawsze mówię, najmniej iluzji widzi się na żywo, no nie? No bo widzisz gdzieś tam dziewczynę seksowną i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj no w internecie, nawet jak oglądasz zdjęcia jakieś na socjalach, to często są zdjęcia robione z jakimiś filtrami, robione w jakimś takim innym makijażu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, wiesz? Czasem widzisz, no, dziewczyna naprawdę robi zdjęcie z takiego kąta, z góry, żebyś nie widział właśnie prawdy, wiesz, bo on na przykład ma wielkie dupsko, a zrobi sobie tak od góry, żebyś nie widział, że po prostu rozumiesz. O to chodzi. Także tyle słowem wstępu, no i do następnego.